Siemanko, witam Was w dzisiejszym odcinku. W poprzednim poradniku na temat kołowrotów olbrzymich zadaliście bardzo dużo pytań na temat pasków gimnastycznych, dlatego dzisiaj dowiecie się, do czego oni służą, jak i z czego je zrobić oraz jak je prawidłowo stosować w swoich treningach. Zapraszam do oglądania. Paski gimnastyczne to kawałek zszytego materiału, który będzie Was chronił przed upadkiem oraz będzie gwarancją, że zostaniecie na drążku podczas wykonywania lub uczenia się trudnych elementów. Już dowiedzieliśmy się, co to jest, teraz musimy się zastanowić, z jakiego materiału będziemy je robić. Możecie zrobić paski gimnastyczne z tego materiału, któremu ufacie. Jednak moim poleceniem będzie robienie pasków gimnastycznych z np. Pasu od kimona lub taśmy holowniczej, która jest twarda i miękka. Oczywiście polecam korzystać się z miękkiej. Taśmę holowniczą możemy kupić w każdym sklepie samochodowym i tak naprawdę potrzebujemy 1,5 metra długości tego pasu, aby zrobić paski gimnastyczne. Następnym pytaniem dla Was będzie wyznaczenie rozmiaru pasku. Rozmiar pasku będzie zależał od dwóch rzeczy. Po pierwsze od obwodu naszego nadgarstka i po drugie od średnicy drążka, na którym robicie swoje treningi. Oczywiście jest średnia długość pasku, ona jest od około 64 cm do 74 cm dla jednego paska. Także rozmiar waszego pasku można wyznaczyć za pomocą tej formuły, którą widzicie teraz, ale ja osobiście nie korzystałem się z tej formuły przy robieniu swoich pasków gimnastycznych. Także nie zapominamy, że będzie jedna część pasku, którą będziemy nakładać na drugą, aby je zszyć. Ta część zajmuje od 4 do 6 cm. I teraz podam swoje parametry pasku gimnastycznego, abyście opierając się o nie, mogliście dobrać odpowiedni rozmiar. To, w jaki sposób będziecie szyć swoje paski gimnastyczne, gra bardzo ważną rolę, ponieważ od tego będzie zależało wasze bezpieczeństwo. Polecam oczywiście to robić na maszynie do szycia, ale w przypadku, jeżeli nie posiadacie takiej, polecam to robić grubą nitką i szyć X-em w kwadracie. Dla osób, które bardzo interesują się matematyką, chcę powiedzieć, że x w kwadracie to nie tylko formuła matematyczna, ale i także kwadrat z przekątnymi w nim. Właśnie w ten sposób musimy zszyć nasze paski gimnastyczne.
Żeby jeszcze bardziej się upewnić, że dobraliście odpowiedni rozmiar waszego pasku, możecie przed szyciem wziąć go z sobą na trening i trzymając jednorącz spróbować założyć drugą rękę i chwycić drążek. Także podkreślam, że pasek musi trzymać waszą rękę, ale nie ściskać za mocno. Kiedy już dobraliśmy odpowiedni rozmiar naszych pasków, możemy przejść do szycia. I po szyciu mamy już paski gotowe. Ale teraz musimy porozmawiać, jak je prawidłowo stosować w swoich treningach. Dla treningów z paskami gimnastycznymi wyróżniamy trzy chwyty. Pierwszy to będzie nachwyt, drugi to będzie podchwyt i trzeci będzie chwyt odwrotny, czyli tak zwany dislocate. I teraz dla każdego chwytu porozmawiamy, jak prawidłowo założyć pasek gimnastyczny. Dla nachwytu kładziemy pasek na drążek w ten sposób, wkładamy rękę z przodu do poziomu naszego nadgarstka, obracamy nadgarstek w stronę do siebie i chwytamy się za drążek. Dla podchwytu cały ruch będziemy wykonywać odwrotnie. Kładziemy pasek tak samo na drążek, wkładamy rękę z drugiej strony do poziomu naszego nadgarstka, obracamy nadgarstek już w stronę od siebie i tak samo chwytamy się za drążek. Od razu zwracam uwagę, że przy podchwycie paski wydają się trochę większe niż przy nachwycie. I dla chwytu odwrotnego wkładamy rękę z tej samej strony jak i do podchwytu, tylko łapiemy drążek bez obracania nadgarstka. Żeby lepiej zrozumieć, w jaki sposób zakładać paski gimnastyczne do podchwytu lub chwytu odwrotnego, wystarczy założyć pasek w sposób do nachwytu, odwrócić się w stronę do tyłu albo do przodu i w tej pozycji spróbować zdjąć pasek gimnastyczny bez obracania się ciałem, po czym od razu spróbować założyć ten pasek i chwycić się drążka. Przy tym, jak zakładacie paski, należy umieścić część szytą w tym miejscu, gdzie ona nie będzie miała bezpośredniego kontaktu ze skórą, a także z drążkiem, żeby nitka się nie popsuła i pasek się nie rozerwał. Wydawałoby się, że paski muszą chronić nas od upadków, ale poprzez to, że nie możecie puścić rękę w odpowiednim momencie, możecie trafić do jednej z nieprzyjemnych pozycji. Taką pozycją będzie na przykład zwis tyłem i nie bycie w stanie wyjść z tej pozycji. Albo przy wykonaniu elementów na większej amplitudzie ciało może mocno szarpnąć poprzez to, że jesteście ciągle przywiązani do drążka. Wszystkie te ruchy są niebezpieczne dla naszego ciała, stawów oraz mięśni, dlatego waszym obowiązkiem jest poprawienie swojej sprawności fizycznej, żeby być w stanie wyjść z tych pozycji, aby nie zrobić sobie krzywdy. Paski, chociaż i miękkie, ale jednak ściskają wasze nadgarstki i tworzą tarcie na nich. Czasami mogą się pojawić rany aż do krwi, jeżeli intensywnie trenujecie z paskami.
Wszystko jest spowodowane tym, że skóra na naszych nadgarstkach nie jest przystosowana do takiego tarcia. A jeżeli trenujecie z paskami bardzo intensywnie, to mogą się zostać nawet blizny w tych miejscach. Dlatego, żeby nie mieć takiego doświadczenia, polecam zakładać rękawiczki. Najlepiej, żeby one były wysokie i chronili część nadgarstku, gdzie ewentualnie mogą się pojawić rany. Ja osobiście korzystam się z rękawiczek ogrodowych. Najważniejsze, żeby one były bez gumy, bo guma będzie spowalniała wasze ruchy. Jeszcze do rękawiczek polecam mieć bandaże, które można kupić w każdej aptece. W ten sposób będziemy chronić nasze nadgarstki od ewentualnego tarcia. Niektóre osoby mówią, że paski robią chwyt słabszym i potem nie będziecie w stanie robić elementy bez nich. Ale paski są po prostu niezbędne, jeżeli uczycie się jakiegoś trudnego elementu na placu, gdzie macie pod drążkiem twardą powierzchnię lub ewentualnie niewielki poziom piachu. Nauka różnych niebezpiecznych elementów bez nich może doprowadzić do upadków lub nawet do kontuzji, które potem będzie skutkowało tym, że przez dłuższy czas nie będziemy trenować. A jak wiadomo, bez treningów nie ma progresu w street workoucie. Na koniec chcę powiedzieć, że moim zdaniem paski gimnastyczne musi mieć każda osoba, żeby po prostu być w stanie uczyć się trudnych elementów i rozwijać się wszechstronnie. Także paski są potrzebne nie tylko do elementów gimnastycznych, a nawet do niektórych wejść siłowych na drążek. Dobra, a na dzisiaj to by było na tyle. Jeżeli u Was zostały jeszcze jakieś pytania odnośnie pasków gimnastycznych, to napiszcie w komentarzach, a w przypadku, jeżeli filmik był pomocny, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!